Cześć, tu Mateusz! I dzisiaj jestem sobie w lesie i nagrywam kolejnego live'a. I mam dla was dwie niespodzianki. Pierwsza jest to, że pada deszcz, więc będzie mokro i brudno, ale co mi tam? To nie jest... To nie jest nowina żadna. Druga za to powraca Dawid we własnej osobie!
O, powraca, powraca.
Elo, Dawid.
Siema.
Dobra.
Powraca.
Dobra, chodźmy.
Smerfastycznie.
Nie oglądałeś mojego live'a, więc nie wiesz, jak wyglądała ta wioska.
No co?
Ale prawie się zgubiliśmy podczas tych poszukiwań, pamiętasz?
No. Pamiętam, spotkaliśmy na te ślady konia, koni.
Ale nie spoileruj, bo ja chcę zrobić o tym osobny film.
Aha.
Okej.
A my wtedy nie... A nie, bo my wtedy nie nagrywać. O ku... Ej, ty zrobiłeś tego sałasza? Czy co?
Okay. Nie, no przecież on był już tu dawno.
To ja nie pamiętam w ogóle.
Tylko mów trochę głośniej, bo cię chyba nie słyszą.
Wtedy chodziliśmy. No. Wtedy chodziliśmy. Ty.
No w sumie.
Można sobie tu spać. Idziemy?
Nie no, nie... Nie. Ciekawe, co się... Ciekawe, kto zbudował ten szałas i go odrzucił.
Mi się zdaje, że to te zrobili ci robotnicy, co ścinali drze drzewa w lesie.
Nie no, to było już dawno.
Albo jakiś, albo jakiś, nie wiem.
Ale ładne przynajmniej, tylko gdy, jeśli to ma być dla dwóch osób, to muszą siedzieć, znaczy nie no, leżeć na sobie.
No.
No, dobra, idziemy tam. Pokażę ci tą wioskę, Dawid, a później idziemy.
O kurczę, piasek jest mokry.
Trudno, takie życie.
O. O kurczę, w sumie te buty, co ja teraz mam, to w sumie mam po szkole jak.
Ech, no trudno. Utrudniasz woźnym życie.
No.
Nikt nie szanuje woźnych.
Woźny rządzi szkołą.
Nawet w mojej szkole nikt nie lubi takiej jednej woźnej. Bez powodu, prawie.
Aha.
Prawie.
Super.
A nie, chwila, był powód jednak.
Ale ty spadł.
Ale nie chcę mówić, żeby nie zdradzać prywatności.
No. Przecież nie mam zasięgu internetu.
A ja mam internet.
O, jednak jest.
No pokaż, pokaż, co tam masz.
Czekaj.
O, Azora ogląda.
Czekaj, ja muszę coś znaleźć, jak to się nazywało.
Dobra, idziemy. Na przygodę.
Mam nadzieję, że mi złapie, bo jest internet, ale zasięgu nie ma prawie. W ogóle żadnej kreski nie mam. No to jak wyjdziemy tutaj na tym, co będzie puste, to wtedy może zadziała.
Ty, wiesz co?
Co?
Trochę mi się coś wydaje, jakby ktoś nas śledził. Oczywiście tu nikogo nie ma oprócz nas. Ale...
Kurczę, no całe buty mokre. Bu- znaczy brudne.
Pokaż.
No jak? Trzeba będzie je wyczyścić.
No essa, wywalone.
No nie złapię, no.
I w sumie nie potrzebujesz na razie telefonu, ja mam, ja mam swój.
No nie, bo ja chciałem coś... coś, coś. Chciałem, że nie mam głośnika, to by było lepiej. <laughs>
Niech zgadnę Paliona.
Nie, coś innego.
Ech.
Mm.
Dobra.
Gdzie to? O kur...
Co?
Nie, nic.
Tu nadal ta wycięta polana, której nikt nie posprzątał.
Ale w sumie to zabrali te konary drzewa, co leżały na sobie.
No, patrzcie. Chwila, pokażę wam. W sumie już w poprzednim live'ie wam pokazywałem te kory.
Drzewa zasadzili.
O, tam są. No dobra, idziemy.
Już tego spisu mamy za oszusta.
Ech. Chwilę zatrzymam trochę filmik, żebyście się nie nudzili.
Platforma was tak nie wyjebała, jak PiS was wyjebie.
A o co z tym dokładnie chodziło?
No wiesz, no, bo tak.
To, to taki żart.
Mm, nie.
A co z tym dokładnie chodziło, co, co chciałeś powiedzieć?
Nie, to jest początek takiej piosenki, wiesz.
A, okej, to jest początek piosenki. No dobra, idziemy dalej.
Potem jest lepiej jeszcze. <laughs> I to będzie się wrzucać z godzinę może.
Tu dalej mamy? Nie no, z godziny nie może. Patrz, mam ograniczone na trzydzieści cztery minut i czterdzieści dwie sekundy.
Dobra.
A i tak jeszcze nagramy shortsa, jak będziemy wracać.
No. Jeszcze pamiętam, jak kurczę, kiedyś sobie niechcący usunąłem całą galerię, normalnie miałem bez limitu nagrywania. Nawet to mogłem na nagrywać siedemdziesiąt dwie godziny. Tylko że oczywiście jakby się telefon nie padł. To tak. To wiesz w sumie?
Co?
Jakbym założył kanał, to może...
Ale mówiłeś, że chyba nie możesz.
Nie wiem, ale jakbym założył, to byśmy może z... to bym se zwiedzał opuszczone budynki.
Możliwe. Tylko uważaj, żeby jakiś satanista albo psychopata cię nie zaatakował.
Bezdomny.
Bezdomni są groźniejsi, groźniejsi niż ci, którzy tobie...
<clears throat> Daj dwa złote.
<laughs> Na chleb.
<laughs>
O, tutaj mamy te drzewa.
Ale konamy.
A tam jest ta wioska niedaleko.
No.
Ale pokażę ci, jak będziemy kończyć live'a.
Co się dzieje?
Co?
To jakby się jakby jakiś Armagedon tu przyszedł. Tyle pościnane normalnie. Jakby tu jakieś...
No mówię ci, że ludzie są leniwi. Patrz, co się tutaj odwala.
Może jakieś budynki będą stawiać, że po to co pościnali.
No gdyby wstawiali te budynki, to by już zaczęli pracę, a nie, że już ścinają drzewa, tym bardziej, że nie posprzątali.
No tak, ale jeszcze muszę te, te konary posprzątać. Znaczy nie tamte, co były na tej reszki pod drzewo. W ogóle one są poznaczane, ponapisywane.
Aha.
Ja idę po trawie sobie, bo nie chcę mieć w piach.
Co?
Będę miał buty brudne.
Ha, już masz brudne, nieźle.
No wiem, albo zawsze na to przejdę. A spodnie nowiutkie kół i będą brudne.
Nie no, spokojnie, da się jej wyprać. Ziemia to nie, jak, nie jakiś sok, którego, który ciężko wyprać.
Tak malinowe borówkami.
Więc wiesz. Ej, oglądasz dalej paradokumenty?
Co?
Oglądasz paradokumenty jak Ukryta Prawda, czy też Trudne Sprawy, czy takie tam?
I to prawda. O kur...
Co?
A mam brudne spodnie teraz. To naprawdę się zawaliły. Błotem, piachem. O kurczę. A w sumie daleko już zeszliśmy.
Ech, dobra. No ale chodź na trawę zatem.
A w sumie idę środkiem.
No tu jakoś lepiej się idzie.
Deszczyk taki fajny podkropił.
Mi tam nie szkoda.
Potem chociaż będzie równo, niż tutaj.
Ty, ja chyba wiem, jak nazwać ten filmik.
Tak. O kurczę, końskie gówno.
Ech, chyda.
Kurde.
Ludzie to jednak brudasi.
Z tymi koniami będą wywozić te drewno w sumie. O tutaj nie są, tutaj może jakiś samochód by się zmieścił, ale na pewno nie tir.
A, w ogóle... A, chyba...
To za ciężko, za duży był.
A, już nic, przypomniało mi się.
Ale cicho. Jakoś mówię niby...
Nie ma, ma, nie ma jednej ży- żywej duszy.
O kurczę!
Co?
Czujesz to? Kurczę! Czujesz ten smród?
Coś czuć.
To zbliżam się do stajni.
Nie no, stajnia jest aż tam.
No to, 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 to stado.
Gdzieś. Chodziłem z rodziną, więc wiem.
Śmierdzi czymś.
Ja nadal czuję się śledź- śledzony.
Jedze, zawsze jedzenie babci się nie psuje. To jest prawda.
<laughs> Ej, powtórz to.
<laughs> Zawsze jedzenie babci się nie psuje. I to jest prawda. Babcia robi to.
A nie jak końskie gówno psuje się niedługo.
No.
Chyba na kałużę. Widzę, błoto się robi. Będzie słabo. O, tak jeszcze, no tak. No tak jeszcze z pięćset metrów i dojdziemy na, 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 na tego. Na, na płaski teren. No tak jeszcze.
Znowu ścięty, a kiedyś był normalny.
No tak, tutaj było normalnie, ale jakby tutaj nie jeździły te auta, to to byłoby git. Tutaj nikomu się nie chce ściągnąć.
Ej, Dawid, przesuń się trochę, bo nie chcę pokazać twojej twarzy.
Co?
W sumie już pokazywałem to, ale wiecie, szału nie ma. Miłość, tak to działa, co? Bo miłość działa na drzewa po prostu.
Tak, o, jak nie wiem gdzie.
Ej, widzowie, opowiem wam żart. Chodź. Okej, przygotujcie się. Skąd się biorą jarzyny? Z, z związku jagody i maliny.
O kurde. Dobra, chodź. Powiem ci coś. Jak nazywa się murzyn zwinięty w worek?
Jak?
Czekotubka.
<laughs> Nie no, to nie jest rasizm jakby co, tylko po prostu żart Dawida. Ech.
Pamiętam, jak był taki kolega mój w szkole. Albo nie, nie, to w sumie był kolega. To pamiętam, jak powiedział, znalazł taki ten, taki mu, taki, są w opakowaniach takie musy. To tam była na, na nim taki, taka wielka krowa i było napisane czekotubka.
Ja też pamiętam te czekotubki, chociaż nigdy nie jadłem.
A tu jest już normalnie prosty, już prawie teren równy.
No już byłem tu wtedy.
Kurde, my doszliśmy już kilometr od nas. Możesz tam pokazać z tyłu, to się przesunę. Tam jak dojdziemy, może pokazać z tyłu.
Ej, chodźmy tam, bo chciałem ci coś pokazać.
Gdzie?
Pamiętasz tą tabliczkę, o której ci mówiłem?
No tak.
Chwilę, tam gdzieś jest.
A widzowie widzieli tą tabliczkę?
Widzieli już na poprzednim live'ie. Bez ciebie niestety.
I ja robimy survival. Masz, masz, masz siekierę, to zetniemy trochę drzew.
Nie no, to jest nielegalne.
Normalnie mi piasek wchodzi w skarpety.
Pokaż.
No trochę tak.
Stój.
Chodzi trochę. No nieźle jest, nieźle.
<laughs> Niez, niezła moda.
Ale badyl.
Ej, wiesz co?
Ja bym go wsadził w to.
<laughs> Pokaż. Napra- ty chyba naprawdę nie mówisz na serio.
Ale poleciał. A ci od tyłu możesz mi pokazać, bo od tyłu mnie nie widać w ogóle.
Nie no, słabo widać.
Ale urwał go.
Jesteśmy w survivalu Minecraft.
W sumie taka mrzawka pada. Tam raczej tak nie leje, miało lać, ale może nie będzie lać. Co możemy sobie zrobić?
O, tam jest.
Drzwiczko? Ty.
Tak. Dobra, z- z- przerwiemy film.
Ty, faktycznie.
Proszę, tu spoczywają Ru- Romowie, bo są Romowie i Rumuni. A nie, Rumowie.
Co jest?
Zamordowani w czasach zakład- zagłady.
No co jest?
Dawid robi zdjęcia.
Wszystko znajdziecie na stronie R M F dwadzieścia cztery.
I ten znak. Co on znaczy?
Zawsze tam wrzucali zdjęcia. Ale mam badyla kolejnego.
E, wiesz co, Dawid?
Ty, to jest kolejna.
Ej, nawet nie zauważyłem.
Ja w ogóle zauważyłem.
Tu świeczka.
No ale urwał!
Co za gwiazda? Wygląda jak z pentagramu jakiegoś. Tu spoczywają błogosławionej pamięci Żydzi zamordowani w czasach zagłady. I coś jeszcze po jakimś języku. Dziwne.
Patrz, muszę pokazać widzom.
I te kamienie.
Chodźcie tutaj. Pokażę, jak robimy frisbee.
Dobra. Ej, czekaj, czekaj.
Dawaj, stań mi gdzieś tutaj po boku, żeby było widać, jak badyl leci.
Dobra.
Tak? Może trochę w górę. O kur... Złamał się.
Dobra, Dawid rzuca?
Dobra, leci kolejny. Patrz. U.
Że aż drzewo uderzyłeś.
Jaki czarny jest.
Serio, trochę zja... A dobra, nie będę przeklinać, bo po co.
Piu. Kurczę. Nagram to badyl w ogóle?
Dobra, chodźmy. Ciesz, ciesz się, Dawid, że tego przed kamerą nie powiedziałem. Że gdyby chodził na siłownię, to by schudł chociaż trochę.
Bym schudł. <laughs> No.
<laughs> Chudy.
Ty, ale będziemy...
Chudy i gruby był. Chociaż nie, teraz jest chudy i gruby.
Ty.
Ja chudy, ty gruby.
Już wiem, coś zrobimy. Patrz.
Co?
Chodźmy tam. Ja ci coś pokażę. Tam będziemy rzucać frisbee. Idziemy badylem. Ty kolejną. Kolejny coś jest. Chyba, że to drzewo jest. Nie, to drzewo.
Dobra.
Lecimy kolej tutaj. Rzucę i pójdziemy najwyżej tam w głąb tam o. Dalej tam. O ten badyl, ten badyl to naprawdę zadziwia.
Dobra, idziemy. Na szybko i idziemy, idziemy tam dalej.
No, na chwilę zatrzymam. Dobra, Dawid rzuca.
Wow.
Dałbym ci dziewięć na dziesięć.
O, bo jakby tam z góry, z góry zrzucać.
Nie no, to byłby hit internetu.
Robimy. Ja to walę. Ja robię to dla... Ja robię, ja robię to dla internetu.
No dobra.
Ja robię to dla twoich łapek w górę.
Nie no, a ja to robię, bo ty chciał, bo ty chciałeś rzucać.
Dla subskrybentów.
Już mam czterdzieści jeden.
No.
Jak dobiję tysiąc, to jakoś trzeba będzie to uczcić.
Czekaj, jakoś to zrobimy. Jakiś taki nie za duży, nie za mały patyk. Jakiś taki, taki w sam raz.
Dobra.
Tego by był.
Hmm, ja wciąż czuję, że jakby... Ty, chyba ktoś tam stał.
Slenderman. O, znalazłem godnego, czcigodnego pana, którego będzie można rzucić.
Gdzie?
O!
Pokaż.
No.
Uhuhuhu. Nie no, jak pobijesz internet.
Potwór. Ale potwór. Szkoda, że nie ma otworu. Byśmy dokończyli zanim. Ale potwór.
Potwór jak Godzilla.
Dobra. Chodzimy, no, nie wiem, czy nie będzie za ciężki, taki wiesz. To zależy też. To zależy.
Ej, w ogóle wiesz, że nadchodzi sequel do Godzilla versus Kong?
No. A to co? Nie, nie słucham.
Godzilla i Kong Nowe Imperium.
Ja się zabawa zacznie. Dobra, jakby mnie... Jakby mnie walnął, to tym albo jakimś innym znajdziemy.
Dobra, stań tu gdzieś.
O tego znajdziemy, ochotnika potem będzie. Tyle tak? Chodź na górę. Damy radę, wierzę w to. To jest las. Dla nas nie ma tutaj żadnej, żadnego strachu.
Nie no, czasem dziki chodzą, więc jakiś strach jest.
O! Krzysiu się zaplątał. Dobra, tu będzie dobre miejsce. To będzie dobre miejsce. Kurczę, ale wysoko. No także.
No to będzie hardcore.
Oczywiście jak tam w ogóle wypali. To pa.
<laughs>
Ło! Ale byczek. Dobra, trzeba to będzie jakoś trzymać.
Mnie prawie potwór Loch Ness zjadł w jednym z moich snów.
Dobra. Czekaj, uważaj, bo to jak będę rozpędzał, to będzie jak żeby cię nie walnął.
Dobra, tutaj.
Czekaj, to tam nagrywa, ja się tylko odsunę. Bo jak cię walnie, to będzie w dupie.
W dupie burz.
Potwór zrobię!
<laughs> Nie no, słabo, tak cztery na dziesięć.
Nie no, za... Ajajaj, za ostre miał te.
Ty, prawie pokazałem twoją twarz. Prawie.
Ajajaj, za ostre miał te.
Na szczęście widziano tylko e, tył twojej głowy.
Za ostre miał, miał taki mały badylek. To by to zrobiło się.
Dobra, zatrzymam na chwilę filmik.
O się.
<laughs> Godny właściciel się złamał.
Temat to może ten.
A, ten akurat taki sobie.
Ale już naprawdę zaczyna mocno lecieć. O kurde. To nie miało tak być.
Nie było widać, niestety.
Nie, z dupa. No tak z, tak z dziesięć metrów to będzie git.
Widać było, ale słabo. No dobra, dobra, pokażę ci ten karmnik dla jeleni, który znalazłem.
To może tam widać drugą polanę. Jaki karny.
Chodź.
Dobra, jeszcze jeden.
E, no dobra, niech będzie ci.
Ty. O kurwa, jesteśmy zgubieni, dziki słyszę.
Co?
Słyszę, jak tam chrumczą. No deszcz wyszedł, to będę ślimaki. Słyszysz? Czy to dzik? Czy to nie wiem co to. O to, to było dobre.
Dobra, widzowie, Dawid słyszał dziki. Uciekamy. Dawid, szybko! Au! Dobra. Nie no, nigdy nie wchodzić tam, gdzie są gałęzie.
Stary, jednak na to, było, to jednak to był zły pomysł wejść na tą górkę.
Dobra, teraz jest ważne życie.
Ja nie wiem, czy to był dzik, czy to pies, bo tak... To, to dziw...
Nie tak...
Był taki dziwny odgłos, jakby to dziki, może to dziki są?
A trochę jak wrona również.
Nie wiem. Ja lepiej założę kaptur, bo już naprawdę zaczyna mocno lać.
No, w sumie, że aż mi telefon trochę zmógł.
No to, to będzie niezły live. Spotkanie pierwszy raz odgłosów dzików. Na twoim live'ie. A to rzucanie batylami to było niezłe w sumie. Ale to ma co mieć siłę. Ej, tutaj to wiesz, jakby to w nocy wyglądało.
Jak?
Tak za drzewem tak stał Slenderman, bo patrz, idealnie pionowo stoją.
Nie no, ty wierzysz w Slendermana?
Pokaż, tak idealnie. Nie wiem coś, ale jakby...
Nawet dwie dziewczyny zabiły dla niego swoją koleżankę prawie.
Co?
Ja ci później opowiem.
No ale naprawdę nieźle się teraz rozpadało. Mam nadzieję, że już teraz nie będzie.
Czekaj, czekaj, Dawid, stój. Nie, nie ma dzików.
Mi się wydaje, że to były dziki, bo już teraz przestało, z tamtej strony tam były. Oby nie było myśliwego, wiesz.
A oby był, bo prawie go słyszeliśmy.
No tak, no ale jakby był myśliwy, to by jakby nas usłyszał, to by nas na przykład wziął za jakieś zwierzęta i by nam w nogi strzelił.
Kurczę, znowu. Nie no, myśliwy nie jest taki głupi, by myśleć, że dziecia, że jakieś bachory to...
Do... Ej, co jest?
Co?
No całe skarpetki, cały piach mi wszedł do butów.
Oj, ale trudno, można wyprać.
Dobra, to mam, nie mam na zmianę w sumie.
No wiesz.
O, to dobrze. Ja nie biorę skarpetek na zmiany, tak gdzie, gdzieś jadę do gości na jakiś czas. No oczywiście, jak jadę na parę dni, dni to, no to oczywiście biorę kolejne pary.
No tak, ale wolałbym, bo wiesz, to kurczę, teraz w takich butach chodzić. No w sumie jest tak cicho, jest naprawdę przerażające, jak jest cicho w tym lesie. Naprawdę. W ogóle tutaj wcześniej tak nie byłem i pierwszy raz słyszałem te dziki.
Coś takiego by się nadawało na horror, tak szczerze.
No. Bo my w sumie, bo my w sumie wcześniej tylko zwiedzaliśmy sam początek lasu, a my nie byliśmy tak bardziej w głębi, bo w głębi bardziej są takie dziki, ale może naprzód też tak pójdą.
Dobra widzowie, kończymy tego live'a, bo już się robi trochę strasznie.
No już, bo telefon nam za chwilę, to jak będzie, to będzie dupa. Dobra, to dajcie łapki w górę i ten.
Dobra, a potem chcemy jeszcze shortsa.
A to shortsa to za chwilę tam. To tam weź mi pozdrów i żeby tam dali łapki w górę i...
Dobra, pozdrów... Pozdrawiam was widzowie. Uwielbiam was. Dobra, to nara, widzimy się w następnym odcinku.
Dobra.
Dobra, pa pa!